Remont ulicy Nawojowskiej wkroczył w kolejny etap. Rozpoczęły się prace na skrzyżowaniu z ulicą Kolejową i Łukasińskiego. Roboty polegają na rozbiórce istniejącej kanalizacji deszczowej i budowie nowego kolektora deszczowego. Dzięki wykonanym pracom skrzyżowanie nie będzie zalewane podczas intensywnych opadów deszczu. Zostanie wyremontowana również nawierzchnia asfaltowa i chodniki. Następnie prace przeniosą się na odcinek do skrzyżowania z ulicą dwudziestego dziewiątego listopada. W Nowym Sączu powstanie nowa siedziba oddziału terenowego Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa oraz Centrum Edukacji Krwi. Podpisałem dokument przekazujący Regionalnemu Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Krakowie budynek po byłym komisariacie policji przy ulicy Sienkiewicza. Gratuluję skutecznego współdziałania z prezydentem miasta Nowego Sącza, panu posłowi Patrykowi Wichrowi. Budowa nowego stadionu miejskiego idzie pełną parą. Zostały wykonane słupy i belki zębate trybuny B od strony rzeki Kamienica. Wykonano także podbudowę pod parkingi i drogi dojazdowe. Cały czas trwa montaż słupów oświetleniowych i ogrodzenia, a także układanie kostki brukowej i krawężników na parkingach. Cieszę się, że zima nie zatrzymała prac. Mam nadzieję, że źli ludzie, którzy nie chcą rozwoju Nowego Sącza, nie przeszkodzą w budowie stadionu miejskiego. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem na ulicy Lwowskiej, róg ulicy Modrzejewskiej. Razem z panem dyrektorem odbieramy nowe przejście dla pieszych. Inwestujemy bowiem w cały system bezpiecznych przejść dla pieszych w Nowym Sączu. Tutaj pierwszy raz zastosowane innowacyjne słupy kompozytowe, dodatkowe oczywiście oświetlenie, dodatkowe oznaczenie świetlne tego przejścia, a na wiosnę, w momencie jak pogoda już pozwoli, odbudujemy specjalną malaturą znaki poziome. Inwestujemy w bezpieczeństwo pieszych w Nowym Sączu.
W sali reprezentacyjnej ratusza odbyło się pierwsze posiedzenie Młodzieżowej Rady Miasta trzeciej kadencji. Mandat radnego Młodzieżowej Rady Miasta uzyskało dwudziestu uczniów nowosądeckich szkół. Młodzi ludzie pokazują, że można pracować normalnie i obradować w ratuszu. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować owocną współpracę. Złożyłem wizytę i wręczyłem drobne upominki pierwszym nowosądeczankom urodzonym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. pierwszego stycznia o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt jeden na oddziale ginekologiczno-położniczym Szpitala Specjalistycznego w Nowym Sączu urodziła się Wiktoria. Odwiedziłem również szpital położniczo-ginekologiczny Medicor, gdzie pierwszego stycznia o godzinie trzynastej zero sześć przyszła na świat Oliwia. Gratuluję szczęśliwym rodzicom. Witamy w Nowym Sączu.